Wracacie do domu po długim dniu, a na was rzuca się małe tornado radości. I wtedy się zaczyna atak mokrym, natarczywym językiem. Ręce, policzki, podbródek, nic nie pozostanie bez uwagi. Nazywamy to psimi pocałunkami. Uśmiechamy się i uważamy to za najwyższy przejaw miłości i uwielbienia. A co jeśli powiem wam, że to nie zawsze są pocałunki? Co jeśli za tym, wydawałoby się prostym i zrozumiałym gestem, kryje się cały słownik wiadomości, który prawie nigdy nie czytamy prawidłowo? Co jeśli to i pradawny instynkt odziedziczony po wilkach, i sprytny sposób na uzyskanie tego, czego się chce, i ważny instrument diagnostyczny, a nawet sygnał o stresie? Dzisiaj zajrzymy do świata waszego psa i rozszyfrujemy każdą z tych mokrych wiadomości. Gotowi dowiedzieć się, co tak naprawdę chce powiedzieć wasz pies, kiedy tak natarczywie was liże? W takim razie przygotujcie się na odkrycia. A zatem zacznijmy od początku, od tego, co jest zapisane w samym DNA waszego psa. Myślicie, że jego pocałunek to przejaw czułości? A co jeśli powiem wam, że wszystko zaczęło się od pierwotnego głodu? Odbądźmy podróż w czasie, dziesiątki tysięcy lat wstecz i zajrzyjmy do legowiska wilczego stada. Oto wilczyca matka wraca z polowania. Wita ją tłum piszczących, podekscytowanych wilcząt. I co robią w pierwszej kolejności? Desperacko, natarczywie liżą jej pysk, wargi, kąciki ust. Po co? Czyżby tak bardzo tęskniły? Nie, to instynkt przetrwania w czystej postaci. Takie lizanie stymuluje u matki odruch zwracania na wpół strawionego mięsa. To jedyny sposób, by szczenięta otrzymały stały pokarm. Ten gest dosłownie krzyczy: mamo, jestem tutaj, żyję, nakarm mnie. A teraz wróćmy do waszego salonu. Wasz rozpieszczony, zadbany pies, oczywiście, nie oczekuje, że podzielicie się z nim kolacją w tak egzotyczny sposób. Ale instynkt nigdzie nie zniknął. Drzemie głęboko w środku. I kiedy wyciąga się, by polizać wam twarz, zwłaszcza w okolicach ust, może to być dalekim, nieświadomym echem jego przodków. To najstarszy gest podporządkowania i prośby o zasoby, który mówi: jesteś źródłem wszystkiego, co najważniejsze w moim życiu. Dobrze, z pradawnym instynktem głodu sobie poradziliśmy. Ale co, jeśli wasz pies jest najedzony, zadowolony i właśnie słodko drzemał?
Wtedy jego mokry język zaczyna mówić w zupełnie innym, ale nie mniej ważnym dialekcie. W języku więzi społecznej. Zajrzyjcie do świata każdej wysoko zorganizowanej watachy, czy to wilków, małp, czy nawet lwów. Co zobaczycie? Zobaczycie rytuał, który nazywa się iskaniem. Zwierzęta czyszczą, wylizują i przebierają sobie nawzajem sierść. Myślicie, że to tylko higiena? O nie! To klej, który spaja stado. To cement, na którym buduje się zaufanie i przywiązanie. Wzajemne wylizywanie to najbardziej intymny i ważny rytuał społeczny. To bezgłośny sposób, by powiedzieć: akceptuję cię, troszczę się o ciebie. Jesteśmy jedną krwią, jesteśmy jedną rodziną. I kiedy wasz pies zaczyna metodycznie, z zapałem wylizywać waszą rękę lub nogę, on nie tylko się bawi. On zajmuje się sprawą najwyższej wagi. On przeprowadza rytuał iskania. Z wami. Dosłownie włącza was do najściślejszego kręgu swojego stada. Tym działaniem nie tylko okazuje sympatię. On stawia na was niewidzialną pieczęć. To jest mój, on jest swój. I to jedna z najwyższych form psiego zaufania. Zgłębiliśmy dzikie instynkty, porozmawialiśmy o rytuałach społecznych. Ale bądźmy szczerzy sami ze sobą. Czasami pocałunek to po prostu pocałunek. I w tym tkwi cały geniusz naszych psów. One nie tylko żyją według programów zakodowanych tysiące lat temu. Są niewiarygodnie inteligentnymi, spostrzegawczymi stworzeniami, które uczą się każdego dnia. A głównym obiektem ich badań jesteśmy my. Pamiętacie, jak reagujecie, gdy wasz pies po raz pierwszy wyciąga się do waszej twarzy? Przecież nie myślicie o instynktach. Śmiejecie się, rozczulacie, wołacie: och, całujesz mnie, mój kochany. I zaraz zaczynacie go głaskać, przytulać, obdarzać go swoją uwagą. I co dzieje się w tym momencie w jego mądrej głowie? Błyskawicznie tworzy połączenie, które jest jaśniejsze niż neon. Mokre dotknięcie językiem równa się zachwyt mojego człowieka. Bingo! Pradawny instynkt właśnie zyskał nowe, współczesne znaczenie. Pies bardzo szybko rozumie, że ten konkretny gest sprawia nam, jego dziwnym dwunożnym przywódcom, niewiarygodną radość i zaczyna go używać świadomie. To już nie jest zwykłe iskanie czy prośba o jedzenie. To wyuczony, dopracowany do perfekcji sposób, by powiedzieć w zrozumiałym dla nas języku: widzę, że ci się to podoba. Chcę cię uszczęśliwić. Uwielbiam cię.
A teraz przygotujcie się, bo dotarliśmy do najbardziej niewiarygodnej i niemal fantastycznej przyczyny. Co, jeśli wasz pies, kiedy was liże, nie wyraża uczuć, a zbiera dane? Co, jeśli on was nie całuje, a dosłownie czyta? Wasza skóra dla niego to nie jest zwykła skóra. To ogromna, stale aktualizowana tablica ogłoszeń. A jego język i nos to najdoskonalszy skaner biologiczny, jaki można sobie wyobrazić. Pomyślcie o tym. Nasza skóra nieustannie wydziela pot, sebum, feromony, mikroskopijne cząsteczki wszystkiego, z czym mieliśmy kontakt. I cały ten chemiczny koktajl niesie ze sobą ogromną ilość informacji. Liżąc waszą rękę, pies za pomocą specjalnych receptorów w pysku i nosie dosłownie próbuje smaku waszego nastroju. Może wyczuć hormony stresu, jeśli się denerwowaliście. Może poczuć zmiany w chemii waszego ciała, jeśli chorujecie. Może odczytać zapachy innych zwierząt lub ludzi, z którymi dzisiaj się spotkaliście. To jego sposób na przeprowadzenie ekspresowej analizy i uzyskanie najświeższego raportu o najważniejszym obiekcie w jego wszechświecie, o was. On nie chce tylko wiedzieć, czy go kochacie. On chce wiedzieć wszystko. Gdzie byliście, co robiliście, jak się czujecie. To nie jest zwykły pocałunek. To najbardziej intymny sposób na bycie na bieżąco z waszym życiem. Zanurzyliśmy się już w pradawne instynkty, skomplikowane rytuały społeczne, a nawet analizę chemiczną. Ale czasami, żeby znaleźć odpowiedź, nie trzeba kopać tak głęboko. Czasami odpowiedź jest absurdalnie, genialnie prosta. I brzmi ona tak: bo jesteście po prostu smaczni. Tak, tak, nie dziwcie się. Pamiętacie, kiedy wasz pies wykazuje największe zainteresowanie waszą skórą? Często dzieje się to po tym, jak wróciliście z biegania, pracowaliście w ogrodzie lub po prostu w upalny letni dzień. Co łączy wszystkie te sytuacje? Pot. A czym jest pot? Przede wszystkim solą i innymi minerałami. I dla psa, którego smak bardzo różni się od naszego, ten słonawy, ciekawy posmak może być prawdziwym przysmakiem. Nie ma w tym żadnej skomplikowanej psychologii, żadnej ukrytej wiadomości. To czysta, nieskażona, hedonistyczna przyjemność. On po prostu delektuje się ciekawym smakiem. To tak, jak dla nas zjeść chipsy czy słony precel. Więc jeśli wasz pies z zapałem wylizuje wasze nogi po treningu, nie spieszcie się z doszukiwaniem się w tym wyznania miłości. Być może jesteście dla niego po prostu chodzącą, bardzo apetyczną solniczką. I nie ma w tym nic obraźliwego. To jest proste i uczciwe.
A teraz spójrzmy na sytuację z innej strony. Co jeśli wasz pies to nie tylko urocze, instynktowne stworzenie, a genialny manipulator? A wy, sami o tym nie wiedząc, jesteście jego głównym treserem. Przeprowadźmy eksperyment myślowy. Pamiętacie, co dzieje się, gdy jesteście naprawdę zajęci? Pracujecie przy komputerze, rozmawiacie przez telefon, a wasz pies desperacko pragnie waszej uwagi? Podchodzi i zaczyna was natarczywie lizać. I jaka jest wasza pierwsza reakcja? Odrywacie się od swoich superważnych spraw. Patrzycie na niego i mówicie coś w stylu: no już, już, wystarczy, przestań. Być może nawet śmiejecie się i odpychacie go, ale robicie to w zabawie. Bingo! Z punktu widzenia waszego psa, jego misja została wykonana w 100%. Otrzymał to, czego chciał. Rzuciliście wszystko i zwróciliście na niego swoją uwagę. Psy to mistrzowie skojarzeń. Wystarczyło mu zaledwie kilka takich powtórzeń, by w jego głowie uformowała się żelazna więź. Natarczywe lizanie, gwarantowana uwaga właściciela. Koniec. Teraz to nie jest zwykły gest. To jego magiczny przycisk, jego najskuteczniejsze narzędzie, by wyrwać was z niewoli waszych spraw. Więc to nie zawsze jest przejaw spontanicznej miłości. Czasami to po prostu dobrze wypracowana i niezawodna sztuczka, której sami go nauczyliście. Ale co, jeśli te natarczywe, niekończące się pocałunki to wcale nie są pocałunki? Co, jeśli to cichy, ale desperacki krzyk o pomoc? Tutaj, jak zawsze, kluczem do rozwiązania jest kontekst. Zwróćcie uwagę, kiedy dokładnie wasz pies zaczyna was lizać. Czy nie dzieje się to w momentach, gdy atmosfera w domu się zagęszcza? Kiedy grzmi burza, kiedy przychodzą hałaśliwi goście, a może kiedy podnosicie na niego głos? Jeśli zauważyliście, że pies zaczyna natarczywie, niemal maniakalnie lizać was, siebie, a nawet po prostu powietrze właśnie w takich stresujących momentach, to niepokojący sygnał. To już nie jest przejaw miłości. To to, co specjaliści nazywają zachowaniem kompulsywnym. To jego sposób na poradzenie sobie z przytłaczającym go lękiem. Tak samo jak zdenerwowany człowiek zaczyna obgryzać paznokcie, chodzić z kąta w kąt czy bawić się włosami, pies zaczyna się lizać. Monotonne, powtarzalne działanie pomaga mu choć trochę się uspokoić, zredukować skrajne napięcie nerwowe. W tym momencie on nie próbuje was pocałować. Próbuje uratować samego siebie przed paniką. I jeśli widzicie taki sygnał, waszym zadaniem nie jest rozczulanie się ani karcenie go za natręctwo.
Waszym zadaniem jest zrozumienie, że się boi i danie mu tego, czego naprawdę potrzebuje. Waszego spokoju, wsparcia i poczucia bezpieczeństwa. Właśnie mówiliśmy o tym, jak pies uspokaja siebie. Ale co, jeśli próbuje uspokoić was? Często nie doceniamy ich inteligencji emocjonalnej. A przecież psy to niewiarygodni, chodzący empaci. Mogą nie rozumieć przyczyny waszego smutku, ale bezbłędnie odczytują go z języka waszego ciała, z zapachu hormonów stresu, z drżenia w waszym głosie. I oto siedzicie, zmartwieni, przygnębieni, może nawet płaczecie. I w tym momencie cicho podchodzi do was wasz pies. Nie skacze, nie domaga się zabawy. Zagłębia wam w oczy, a potem, bardzo ostrożnie, bardzo delikatnie, zaczyna lizać waszą rękę lub słone od łez policzki. Co on robi w tym momencie? Przypomina sobie najbezpieczniejszą rzecz, jaka była w jego życiu. Przypomina sobie swoje dzieciństwo. Kiedy maleńkiemu szczeniakowi było zimno, bolało go lub bał się, co robiła jego matka. Zaczynała go starannie, uspokajająco wylizywać. To najstarszy i najpotężniejszy sygnał troski i pocieszenia. I oto teraz wasz pies, widząc wasz ból, próbuje zrobić dla was to samo. Próbuje stać się dla was tą troskliwą matką. Próbuje wylizać wasz ból psychiczny jedynym znanym mu sposobem. To nie jest zwykły pocałunek. To akt najczystszego, najszczerszego współczucia. Ale to jeszcze nie wszystko. Lizanie to nie tylko jedzenie, miłość czy stres. To także polityka. Tak, skomplikowana struktura społeczna, która nazywa się stado. A w każdym stadzie jest swoja hierarchia. I żeby ten system działał, potrzebne są rytuały, które nieustannie potwierdzają status każdego jego członka. I lizanie to jeden z najważniejszych takich rytuałów. W dzikiej naturze, jak i w każdej psiej grupie, osobniki o niższej randze często podchodzą do dominującego przywódcy i zaczynają lizać mu pysk, zwłaszcza kąciki ust. To nie jest służalczość. To znak najgłębszego szacunku. To sposób, by powiedzieć: uznaję twój autorytet, ufam twoim decyzjom, znam swoje miejsce w tym stadzie i jest mi tu dobrze.
To gest, który łagodzi każde napięcie i potwierdza, że w stadzie panuje porządek. I kiedy wasz pies wyciąga się do waszej twarzy, zwłaszcza do podbródka, on nie tylko próbuje was pocałować. On wykonuje ten pradawny i ważny rytuał. On potwierdza wasz status lidera. Mówi wam w języku swoich przodków. Jesteś moim przywódcą. Ufam ci w pełni. Proszę, prowadź dalej nasze małe stado. To nie jest zwykła czułość. To akt uznania, który podtrzymuje pokój i harmonię w waszej rodzinie. I na koniec dotknijmy niemal mistycznego aspektu, pradawnego jak świat wierzenia. Pies ranę wyliże i wszystko się zagoi. Czy to prawda? I tak, i nie. Z jednej strony nasi przodkowie byli bardzo spostrzegawczy. Widzieli, jak psy i wilki instynktownie wylizują swoje rany i rany swoich pobratymców. I jest w tym naukowe ziarno prawdy. W ślinie psa rzeczywiście znajdują się pewne enzymy. Na przykład lizozym, który ma łagodne działanie antybakteryjne. Samo mechaniczne wylizywanie pomaga oczyścić ranę z brudu. To jego naturalna apteczka. I kiedy wracacie do domu z małym zadrapaniem lub skaleczeniem, a wasz pies wykazuje wobec tego miejsca wzmożone, natarczywe zainteresowanie, próbując je oblizać, wiedzcie, obudził się w nim pradawny instynkt uzdrowiciela. Czuje zapach krwi, widzi naruszenie integralności waszej skóry i szczerze, z całego serca próbuje wam pomóc. Próbuje was leczyć jedynym dostępnym mu sposobem, jak to robili jego przodkowie miliony lat temu. Jeśli ten film pomógł wam lepiej zrozumieć waszego najwierniejszego przyjaciela, proszę, zostawcie polubienie. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić nowych, zdumiewających historii ze świata zwierząt. I koniecznie napiszcie w komentarzach. A co, waszym zdaniem, najczęściej próbuje powiedzieć wasz pies, kiedy was liże?